Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Podążaj za marzeniami i buduj własną przyszłość, jednocześnie ciesząc się tym, co jest tu i teraz. Wiesz, że każda chwila jest wyjątkowa, tak jak każde doświadczenie, które przeżywasz. Podczas gdy twoje lepsze życie rozwija się przed tobą, odczuwaj zadowolenie z tego, co obecnie znajduje się wokół ciebie. Tak, poczucie szczęścia może stać się twoją prawdziwą naturą i możesz nauczyć się, jak je odnaleźć każdego dnia.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.